Faza idealizacji, kochani, technika trzecia, future faking. Przyszłość, która nigdy nie miała się wydarzyć. Czym jest future faking? No są to fałszywe obietnice wspólnej przyszłości. Używane tylko po to, żeby zdobyć twoje zaufanie, ofiaro. Otworzyć się emocjonalnie, przywiązać, e, przywiązać cię do toksyka, do toksycznej osoby, a tak naprawdę ta osoba nigdy nie ma zamiaru tej przyszłości realizować. To jest niewyobrażalne. E, będziesz słyszeć, z tobą chcę mieć dzieci. Pływałem dziś na basenie i wyobrażałem sobie, jak wyglądałyby nasze dzieci. Ach! Zobaczysz, pojedziemy razem do Tajlandii, do Paryża, do Toskanii, na romantyczne miejsca albo wspaniałe wakacje, Malediwy, e, ślub w Las Vegas, okej, tylko my dwoje. Marzę o ślubie z tobą. A potem nic, cisza, a, o, odsunięcie albo atak, jakieś pretensje. To nie były marzenia, to był hak emocjonalny. Jeżeli ktoś ci coś obiecuje, ale nikt w tej sprawie nie robi, nie ufaj temu. To nie jest prawda, to jest fake. Ktoś to kocha, ktoś, kto jest zaangażowany, zrobi wszystko, żeby z tobą być i żeby pokazać ci, że się stara. Ok? Będę o tym jeszcze mówić. E, co się dzieje w mózgu ofiary? Następuje aktywacja układu nagrody, czyli dopaminka. Tam się mocno kręci, biednie, biednie do góry wysoko. Obietnice przyszłości wywołują właśnie eksplozję tej dopaminy. Mózg traktuje wizję relacji jako realną nagrodę. Jeżeli masz wizję z tym człowiekiem, to już to jest dla ciebie nagroda, ty już jesteś szczęśliwa, ok? Szczęśliwy, tak samo mężczyzna. To działa jak uzależnienie behawioralne. Na przykład kobieta obiecuje, że mężczyzna, który chce mieć dzieci, obiecuje tak, założymy rodzinę, urodzę ci dzieci, będziemy mieli piękny dom, wspaniały, ja będę tą cudowną mamusią, żoną, super, mężczyzna się cieszy, bo chce rodzinę. Pobierają się, a ona potem mówi, wiesz, ale ja zmieniłam zdanie, jednak nie chcę dzieci. <clears throat> Takie, y, takie metody manipulacji też znam y, z autopsji y, znanych mi osób. E, oś H P A, nadzieja, napięcie, ulga, rozczarowanie, cykl stresowy. To cały czas się miesza. Mózg uczy się, że ból jest częścią miłości. To nie jest prawda. Ból nie jest częścią miłości. Zdrowa miłość nie boli. Chora, patologiczna, toksyczna, tak, boli. Ale zdrowa nie powinna cię boleć. Reakcje limbiczne, hipokamp i ciało migdałowate. Emocjonalnie pamięć, emocjonalnie pamięć tworzy wiązanie z iluzją, a nie z realną osobą. Czyli